Witam serdecznie. Dzisiaj przygotuję roladę z mięsa mielonego z szynką i serem. Składniki: 1 kg mięsa mielonego wieprzowego, 80 ml zimnej wody, 2 jajka, 2 ząbki czosnku, który wcześniej przecisnęłam przez praskę, 50 ml śmietanki 30%, 2 łyżeczki soli, około 12 gramów, 1 łyżeczka pieprzu czarnego grubo zmielonego, około 2 gramów, 30 gramów bułki tartej, około 3 łyżek natki pietruszki drobno posiekanej. Wszystkie składniki dodam do mięsa i będę ręcznie wyrabiać. Z przypraw dodaję pieprz i sól, ale można dodać przyprawy, jakie lubimy, na przykład majeranek, lubczyk czy pieprz ziołowy. Wyrobię. No i na koniec natkę pietruszki. Włączam już piekarnik, żeby nagrzał się do temperatury 200 stopni. Na deskę wykładam folię spożywczą. Mięso wykładamy na folię i równomiernie rozprowadzamy, tak żeby utworzyło prostokąt. Przesunę bliżej. Dodatkowo na farsz potrzebujemy 150 gramów szynki parzonej w plastrach, 150 gramów sera żółtego w plastrach, 200 gramów boczku wędzonego również w plastrach i dwie duże cebule pokrojone w kostkę i usmażone. Na przygotowane mięso wykładam najpierw cebulkę i równomiernie rozprowadzam po całym mięsie. Jeżeli nie możemy albo nie lubimy cebuli, oczywiście ten składnik można pominąć. Gotowe. Teraz wykładamy szyneczkę. Zostawiam troszeczkę z brzegu odstęp, około centymetra, półtora, bo jak skręca się później roladę, to przesuwa się wszystko i składniki wychodzą do brzegu. Na wierzch wykładamy teraz ser żółty.
Sera troszeczkę za mało było, były po prostu grubsze plasterki, to dołożymy innego. Nie ma znaczenia rodzaj sera, ja nie lubię tylko serów o ostrym zapachu. Gotowe. Boczek na chwilkę odstawiłam, bo będzie niewygodnie zwijać. Zaczynamy zwijanie. Może niewygodnie się zwija, ale damy radę. Gotowe. Możemy uformować jeszcze. Roladka jest zwinięta. Piekarnik się nagrzał. Zaraz już będziemy kończyć. Roladkę na razie przełożymy na półmisek. Przetoczymy w zasadzie. Odstawimy. Będziemy wykładać teraz boczek. Na deskę ponownie wyłożyłam folię spożywczą. Ponieważ boczek mam długi, część boczku przekroiłam na połowę. Układamy plastry od brzegu. Plastry powinny delikatnie zachodzić na siebie. Najlepiej, jeżeli boczek jest troszkę krótszy, a szerszy, wtedy wychodzą dwie równe warstwy. Ale ja mam, tak jak powiedziałam wcześniej dzisiaj, taki dość długi boczek. Troszkę przycisnę, to wtedy sklei się i będzie łatwiej nam rolować. I mniejsze kawałki układam u dołu, tak żeby zachodziły jeden na drugi. Zarówno z boku, jak i tutaj, żeby się ładnie połączyły. Gotowe. Odwrócimy i zaczniemy od dłuższych kawałków. Jeszcze można delikatnie uformować roladę, zanim ją przełożymy. Odkręciłam w odpowiednią stronę i przerzucam dosłownie. Delikatnie wyciągniemy folię i zwijamy. Zwijamy tak, żeby jednocześnie nadać kształt. Roladka zwinięta. Będę piekła w tym naczyniu. Przygotowałam troszkę oleju, posmaruję dno i boki. Będziemy przekładać. Musimy przełożyć tak, żeby złączenia boczku były na dole.
Gotowe. Roladka przełożona do naczynia. No to co? Wkładamy do piekarnika. Środkowy ruszt, góra, dół, 200 stopni, 45 minut. Po około pół godziny, jak boczek ładnie się z wierzchu już zapiecze, przewracam na drugą stronę, żeby boczek był rumiany z obydwu stron. Do zobaczenia, jak rolada będzie upieczona. Boczek już się ładnie zapiekł, ale musiałam dołożyć jeszcze 5 minut, żeby właśnie wyglądał tak fajnie zapieczony. Wyciągamy. Zostawiam dosłownie na sekundkę, zaraz przekroimy i zobaczymy, jak wygląda w środku. Roladka delikatnie ostygła. Ukroimy większy kawałek. O, jest gorąca jeszcze. Soczysta. Jak widać, jest mięciutka. Ser już zaczyna delikatnie zastygać po przekrojeniu. Będziemy kroić z tego kawałka. Jest tak soczysta, że przez cały czas jeszcze wypływa sok z tego większego kawałka. No to co, troszkę ozdobimy. Pietruszeczka sprawdzi się jako danie obiadowe, jako przekąska na zimno, ale również można po wystygnięciu wykorzystać na kanapki. No to co? Próbujemy. Ser już delikatnie zastyga, tak żeby wszystko razem spróbować. Pyszne. Idealne w smaku, jeżeli chodzi o sól, pieprz. Nie jest za pikantne. Lekko wyczuwalny czosnek.
Oczywiście jak ktoś nie lubi, to może niektóre składniki pominąć. No i boczuś też dodaje smaku. Jeżeli chcecie być na bieżąco z tym, co przygotowuję, zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia. A ja będę kończyć. Smacznego. A zaraz mi mąż pomoże.